Spotkaliśmy się dzisiaj tutaj przy komendzie policji, ponieważ byliśmy wczoraj na proteście pokojowym. Chcieliśmy, aby to się odbyło pokojowo. Wyszło zupełnie całkowicie inaczej. Sam dostałem dwa razy gazem. Sytuacja się wymknęła spod kontroli. To jest bardzo smutne. My walczymy tutaj, aby nasze rolnictwo i nasze rodziny po prostu miały godne życie, jak i również mieszkańcy, aby się zdrowo odżywiali naszymi produktami. Dlatego prosimy, panie premierze, o jak najszybszą reakcję i chcielibyśmy się z panem spotkać. Kujawsko-Pomorskie, powiat toruński. Prawdopodobnie wyjdziemy na ulicę już 11. Czekamy na odpowiedź i chcemy polubownie rozwiązać ten konflikt.
Jak wczoraj widzieliśmy, emocje wśród rolników sięgają zenitu. Niestety niektórzy są już tak zdesperowani, że nie potrafią nad tymi emocjami panować. Są to niestety tylko jednostki, ale mimo wszystko się zdarzają. I tutaj no niestety reakcja policji nie może tak wyglądać, jak wczoraj wyglądała w Warszawie. Nie była wysłana żadna osoba, która by rozwiązała ten konflikt, tylko wyszli panowie policjanci na nas z gazem i z petardami hukowymi. Rozganiali nas. Ja sam nagrywałem live'a bez żadnej broni, jak to można powiedzieć. Dostałem gazem po oczach. No tak nie może być. Panie premierze, prosimy o szybką interwencję, ponieważ te emocje mogą spowodować krzywdę ludzką.